Psst, hej, cześć, jestem Mariusz, Mamut Mariusz. Mówię ci, co to był za dzień? No dobry dzień, udany dzień, świetna ekipa, reżyser. Po prostu mój najlepszy dzień w jakim...
Nie żałuj Mariusza. To wymyślony mamut. Ale tony śmieci po budowie scenografii i koszty jej jednorazowego wykorzystania to już prawdziwy problem. A w DynamoFilm, gdy widzimy problem, znajdujemy rozwiązanie. Tak już mamy. Oto multilokacja. Zbudowana w naszej hali modułowa scenografia wielokrotnego wykorzystania. Pełna możliwości aranżacyjnych. Dom z tarasem? A może kameralne mieszkanie? Przestronna kuchnia czy rodzinna jadalnia? Łazienka? Sypialnia? Możliwości są nieskończone. Możesz zmieniać nie tylko układ wnętrza, ilość i kierunki okien, ale także stworzyć jego unikalny styl. Tak, zdjęcia na hali nie muszą rujnować Twojego budżetu i środowiska naturalnego. Optymalizujesz koszty i minimalizujesz ślad węglowy za jednym zamachem. Inne rozwiązania? To prehistoria.